Mówię, o kurde.
Nagrywasz czy zdjęcie robisz?
Nagrywam.
Pokaż. Idzie? Dobrze? Dobra, to tutaj mamy dowód na ten.
No.
Jak to niektórzy nie wierzą, że pszczoły bez leczenia mogą być przy takim telepaniu i takiej
Pogodzie.
pogodzie i takich akcjach spokojne. No po prostu to jak to sobie pracujemy, robimy z nimi akcje i jakoś nas nie zjadają.
Mam nadzieję teraz, że twój telefon wodoodporny.
Także tutaj na spontana deszcz nam kropi, a my działamy. Także to jest akurat dla wszystkich, którzy nie wierzą w pszczoły bez leczenia i uważają, że po prostu to są zabójcy.
Zabójcy.
Także, także polecamy, no. <laughs> No, dobra. Koniec. <laughs>